A tak jeszcze przed rozpoczęciem odcinka, pamiętaj, że jeżeli jesteś pierwszy raz na moim kanale, nie zapomnij o subskrypcji i zastawieniu jakże magicznego dzwoneczka i zaznaczeniu także, że chcesz otrzymywać powiadomienia z mojego kanału. A teraz już do zobaczenia na odcinku. Siemanko ludziska, z tej strony PolskiPiorun. Zagramy dzisiaj w yy, Nuclear Tycoon, więc widzimy się po intrze. Cześć! Ja już jestem po intrze i niestety mi się postęp nie wczytał. To znaczy mam pieniądze, ale mi się postęp nie wczytał. No więc yy, Igor dopiero zaczyna w to grać, co prawda, ale ja mu zaraz wszystko wyjaśnię, jak to mniej więcej wygląda. Chyba że obczaił sobie po samouczku. No bo na dole jak zaczynałeś, to powinieneś mieć tam powiedziane, co masz klikać, żeby dobrze było. Bo jak źle klikniesz, to masz koniec świata.
No właśnie nie wiem, co teraz mam zrobić.
Czekaj, tam masz chyba do sklepu wejść najpierw. Yy.
A sklep to...
No tam masz pszenicę i tak jakby wiatrak. I musisz sobie najpierw kupić to pierwsze z pszenicy, a potem musisz sobie kupić za wiatrak. Czekaj.
Ale to nie mam kupić, bo nie wiem, bo mam tam jakieś takie z paliwem, coś takiego.
To czekaj, to nie jest pali, to takie pierwsze musisz sobie kupić. Czekaj, ja spróbuję obczaić, gdzie ty jesteś. Ty jesteś chyba... A ktoś u ciebie jest, czy nie?
Nie, ja jestem sam.
Okej, dobra, no to wie.
A na czym się obraca? Na czym się obraca?
Ale co obraca?
Rzeczy na przykład.
Rzeczy, ale jak rzeczy? Nie da się obracać.
No to ja już to postawiłem, to no nie, nie wiem, co teraz.
No, no, no to musisz kliknąć na to i tam będziesz miał move i musisz na to kliknąć i wtedy możesz sobie przestawić rzecz.
A, to nieważne. No i dobra, kupiłem już to pierwsze, no i co teraz mam zrobić?
No jak już to kupiłeś, to potem musisz kupić sobie to z wiatraka też pierwsze i postawić to koło tego, yy, koło tego musisz to postawić.
Aha, no.
Ty, w ogóle ile mi się pieniędzy zrobiło.
No i postawiłem to obok tego i nie wiem, co teraz.
<laughs> No i teraz ci będzie automatycznie się wydobywać. O, o całą resztę się już nie musisz martwić. Więc...
Aha, to dobrze.
Ty, ale ja myślałam, że mi się zapiszą chociaż te budynki, a tak się okazuje, że wiesz, że tutaj nic nie ma. I się tak, wiesz, tak zasmuciłem, ale i tak mam tak dużą ilość pieniędzy, że mi to praktycznie...
No, to bez sensu, że... A tutaj może jakoś trze- trzeba zapisać albo coś.
No wiem, właśnie przed chwilą tak wchodziłem do menu i się okazało, że jest tam coś do zapisywania.
Serio? A gdzie to?
No. To znaczy nie, no bo, no bo mi pisało, że tam jest niby, że mi się sejwuje to niby automatycznie, ale no... Niestety nie.
A co to coś robi, to świecące coś?
No to, to wszystko mi daje pieniądze.
Ile ci to daje?
Chyba pięćset za każdym takim, wiesz, wy-, wyjściem w powietrze.
A tu można komuś dać kasę?
E, chyba nie. To znaczy nie testowałem, ale mi się wydaje, że, że na y, osiemdziesiąt procent nie.
A, to szkoda.
Ty patrz, jak mi już w ogóle pieniądze zaraz będą lecieć. Będzie po prostu... A zobaczcie, ile mam pieniędzy.
Co widzę, to na razie tobie odejmuję, a nie dodaję.
Czekaj, jeszcze to postawię i zaraz to będzie po prostu masakra. To jak ja w ogóle na odcinku praktycznie całe to zapełniłem tym. Ty, ale coś mi tu tak fajnie nie leci.
Niby...
Jeszcze sobie bym musiał tego troszeczkę wybudować. Ale nie będę budował tego, ja teraz się zajmę kolejną rzeczą, czyli tym. Dwa miliony, ja chyba zaraz padnę. Dwa miliony za jedną rzecz.
Dobra, to ja idę już. O, już mam jeden K.
Czekaj. Tak? To dobrze. O, dobra.
A jest... A co jest w tej rakiecie takiej?
I w jakiej rakiecie?
No tam jest przy tej kup... co się kupuje, no nie?
A rakieta to są jakieś te mury obronne czy coś takiego. Tak nie do końca wiem po co to, ale są takie rzeczy. Oj, będzie mi się robić? Tak, teraz mi się tutaj to robi. Za bardzo dużą <laughs> ilość pieniędzy, jeju. Co to się dzieje po prostu? Dobra, no to ja się może do kogoś przejdę, czyli się przejdę pewnie do ciebie. A w ogóle ty widziałeś, że tutaj są bronie, ale te bronie są tak masakrycznie drogie. To znaczy jedna jest za dwa miliony, kolejna za sześć milionów. To ja się...
Ej, ty, a to coś czerwone się opłaca kupywać?
Co czerwone?
Czy tak nie? No to co tak wylatuje w powietrze.
No, to jest nawet dobre. A kupiłeś sobie już w ogóle coś?
No to, to...
Czemu ty nic nadal nie masz?
Nie mam kasy. A, tak.
Nie, no jak to nie masz? Masz tysiąc sześćset.
No ale wiemy, i tego nie mogę kupić.
A to sobie kup tego o wiele więcej. Ja na początku praktycznie całą platformę z tego zrobiłem.
Serio?
No, żeby mi to jak najlepiej szło na początku. O to jeszcze tylko dam ci radę, że nie dawaj tutaj beczki, tylko daj sobie tą beczkę tutaj, bo wtedy i tak, i tak to będzie działać.
A jak ją przestawić?
Ale to nie, to musisz kolejną sobie dać. I tutaj sobie ją daj.
A, a
Nie daj obok. No co?
jak ja, ej, a jak ja bym ją dał... Na czym się przestawia? Na movie czy sell?
No na move.
A jakbym ją tutaj dał?
Y, tutaj będzie tak samo dobrze. To wtedy następną daj sobie tutaj.
No to dobra, to ja... No wiem, wiem.
No i tak sobie cały czas to ustawiaj, bo to naprawdę się opłaca na początku tak robić.
Ty nie, bo ja sobie tu na początku chciałam symetrycznie układać, ale potem sobie pomyślałam, że to jest bez sensu. I tak po prostu zacząłem tego jak najwięcej kupować. Ty, gdzie są moje rzeczy? A tu są, dobra. Ty nie, bo ja się tak patrzę, a tutaj nic nie ma i ja nie wiedziałam, czy to... Nie wiem, czy to mi się usunęło, czy to mały zasięg rysowania. Ale się okazało, że to mały zasięg rysowania, więc dobrze dla mnie. Uff, czekaj, to jest tutaj. To teraz muszę sobie kupić... Yy, tutaj bym sobie kupił.
A jak mi taki dziwny dzwoneczek przed tym, taki jakby oświadczenie z, ze, ze dzwon, z dzwoneczkiem, to co to daje?
Albo to jest... A to, że masz nową rzecz do kupienia w sklepie. To cię tak jakby informuję, że masz coś nowego do kupienia w sklepie. Ty, czy mi się pieniądze odejmowały przez chwilę? Dobra, nieważne. Ważne, że się dodają teraz. <clears throat> Nie, ale mnie w ogóle już tak boli gardło, nie wiem czemu. Sobie je zdarłem chyba. Ale i tak mi to nie przeszkadza w nagrywaniu kolejnego odcinka, więc dobrze o tyle. Co nie? Całe szczęście, że mam siłę jeszcze w ogóle nagrywać. Och, jeszcze tak przy okazji przy... informuję, że jak będzie dziesięć subów, to zrobię albo live'a, albo zrobię y, maraton, tak jakby, że będą, nie wiem, może trzy odcinki w jeden dzień wrzucę nawet. Więc dla was korzystnie, a dla mnie to już troszeczkę mniej niestety. Mhm, mhm. I ja się teraz tak zastanawiam, czy mi się w ogóle opłaca tamto kolejne kupować. Mi się chyba nie powinien opłaca za bardzo, chociaż to mi tak laguje już teraz, że normalnie za chwilę...
No to ja też będę mógł z tobą na ten maraton.
Tak? No to może z dwa odcinki będą z tobą, a jeden zrobię sam. No chyba że będzie live, to cały czas będziesz ze mną. Mam nadzieję, że twój tata nie przyjdzie, jak będzie live.
Nie.
<laughs>
Próbuję wyłączyć głos. Ten.
No, no to dobrze będzie, bo <laughs> będzie inaczej śmiesznie. Ojeju. O nie, no i tak jak mówiłem, mi już zaczyna lagować powoli. Ty, Igor, se przyjdź do mnie, zobaczysz, że ci pewnie też już może zacznie lagować, jak se do mnie przyjdziesz. Jak ja tego tutaj mam, nie wiem, ja tego mam masakrycznie dużo, jak mi tutaj ścina już.
Padłem.
Znaczy na pewno, to znaczy nie, że jest tak, że się nie da grać, tylko widać, że jest mniej F P S-ów. O to chodzi. Nie, <laughs> to jest złe.
Dziwny.
Ja stąd się muszę ewakuować. O, idzie Igor. Poczuję ten ból F P S-ów.
Ty w ogóle jak to jest jakaś impreza. I da, czekaj.
Ej, ty, mi nic nie laguje.
I stań sobie koło mnie tutaj. Mógłbyś stanąć koło mnie?
Tu?
Bo chcę zrobić miniaturkę do filmu. No tak, nie, o, około mnie. Dobra, czekaj, tak? I czekamy. Dobra, jej. Mam teraz ścinę, ale zaraz ścinki nie będzie. O, dobra, dzięki. Bo chciałam sobie zrobić, jak tego będzie, wiesz, tak dużo. Ej, czekaj, chodź na chwilę do mnie.
No mi tu nawet nie laguje.
Tak?
Co ty chcesz? Nie bij mnie.
<laughs> Ojeju. Ty, w ogóle jestem niewidzialny. O nie, nie widzę siebie. Jestem potworem.
Ej, ty, ale tutaj można jakieś prezenty dawać.
Jakie prezenty? Ale to nie, to ty dostajesz prezent, a nie, że można dawać.
No, uuu. Mogłem sobie raz otworzyć. A co ile co można go otworzyć?
Je... Chyba co jeden dzień, chyba co jeden dzień. I zaraz wyjdzie na jaw, że... A dobra. Ojej, jestem już widomy. Jak ja chudy jestem.
Pokaż.
Ty, jak ja teraz tak na siebie patrzę, to ja mam taki, taki, taki chudy się zrobiłem.
Nie wiem.
Taki wysoki i chudy. Nie wiem, czy to mi się wydaje, czy ja już taki byłem. Nie, na stówę taki nie byłem. Ja byłem taki szeroki, co nie?
No.
A teraz jestem taki chudziutki.
Ej, ty, a co ta, ta wieża jakaś daje?
Jaka wieża?
Jest taka wieża dziwna.
A Tesla? Tesla czy to kolejne?
Nie jest... Yy, yy, nie, bo to jest za tysiąc dwieście, yy, tysiąc dwieście, coś takiego?
Ale to co tam ci pisze? Tesla czy coś innego? Bo mi się tak średnio chce patrzeć teraz do sklepu.
Nie, Market normalnie. Nie, tes, y, Tesla, no.
No to Tesla ci daje więcej pieniędzy z co ileś tam, nie wiem, czy to co sekundę, czy co ileś tam czasu ci daje.
A to się opłaca kupić?
Znaczy no, <clears throat> opłaca się.
A to gdzie to postawić co najmniej?
To, to znaczy nie, no ty sobie tego ustawiaj gdzie chcesz, bo ja ci tego tak za bardzo nie mogę doradzić, bo to już zależy.
Wiem, to nie. Ale co to daje? Co to daje?
No, że więcej pieniędzy dostajesz.
Ale to wtedy, to czekaj, nie wiem, na przykład.
<sighs>
Nie wiem, bo to tutaj?
Ja w ogóle zmieniłem swoją strategię na budowanie.
A czym to Teslę trzeba naładować?
Yy, kolejnym, musisz kupić sobie to...
Znaczy się...
Musisz sobie kupić to drugie, za co to tam jest, za pięć tysięcy, ten jakiś Air Federation.
Nie wiem.
Ojeju. No nie, znowu zapomniałam stoper włączyć do odcinka. Nie, ja to po prostu zapominam w połowie i... Nie, inaczej, zapominam na początku i przypominam mi się w połowie. To jest smutne. Smutne życie według Mateusza. Czekaj, jak to... Świat według Mateusza. Ciekawe, czy ktoś kojarzy z...
Świat, wed- świat według kiepskiego Mateusza.
<laughs> No, to dokładnie. O, Igor wie, o co chodzi. Świat według kiepskiego Mateusza.
Ej ty, a o co chodzi z tymi, no właśnie z tą rakietą, bo ja nie wiem, o co chodzi.
Jaką rakietą? A to tu...
No z tą rakietą taką.
No to tam masz rzeczy, które, dzięki którym będziesz mógł się tak jakby zabudować.
A, że będę mógł całą tą zabudować.
Tak, że nikt nie będzie mógł do ciebie wchodzić.
A.
I to jest troszeczkę drogie. Jak ja tak patrzę na to. Ale to i tak się szybko chyba na to można by uzbierać.
A ja chcę zobaczyć, co tu jest napis tak.
No okej, a ja sobie kupię kolejną fabrykę. Ej, nie, a mi się ta muzyka tak podoba, jak nie wiem. A w szczególności jak mam słuchawki ubrane, to w ogóle tak fajnie te basy słychać i w ogóle.
A co najmniej ile y, minutowy chcesz zrobić odcinek?
Ale kiedy? Teraz?
No.
No to ja zazwyczaj się staram robić odcinki do dwudziestu minut.
To zróbmy tak z dwanaście piętnaście.
dwanaście piętnaście? Czemu taki krótki?
Bo chociażbyśmy zrobili do, jak jest teraz szesnasta jedenaście, to zróbmy tak gdzieś do szesnastej dwadzieścia, bo i tak już pewnie z dziesięć minut idzie.
To wiesz co, to spoko, to czekaj, bo u mnie jest na zegarze szesnasta dwanaście, to może jak będzie u mnie szesnasta osiemnaście, to wtedy skończymy.
osiemnaście?
No u mnie na zegarze jest szesnasta trzynaście.
No to niech będzie y, do y, dwadzieścia, ok? U ciebie.
Spoko. I teraz wszyscy tak sobie myślą, no to wiemy, kiedy to nagrywają.
Czemu?
<laughs> No bo wiedzą, o której godzinie siedzimy i nic nie robimy. Znaczy nie, no ja coś robię, bo ja potem jeszcze będę musiał ten film wrzucać, a ten film się dobrze długo robi. No więc...
Z czego, że teraz mu się inny filmik y, wrzuca.
No, to znaczy, jakby to powiedzieć, ja chyba jeszcze będę musiał go w ogóle zedytować. Nie wiem, czy on w ogóle wyjdzie, bo chyba zapomniałam w ogóle o jednej klatce, żeby to wrzucić po cięciu. Więc no...
A robisz to subskrybuj?
Co, jakie subskrybuj?
Właśnie, subskrybujcie Mateusza.
Jeżeli się spodoba y, ten film, to nie zapomnijcie o łapce w górze.
Film.
A jeżeli się coś nie spodoba, to napiszcie w komentarzu, co mam poprawić. W swoich filmach oczywiście.
Yy, Game Passes? O co chodzi? Ja tego sklepu nie rozumiem. Ty, ja sobie na pistolet pozbieram. Ha, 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 ha. Będzie fajnie. A, albo nie, pozbieram sobie na automatyczny las, laser, to będzie fajne. Chociaż troszeczkę będę zbierał, bo coś te pieniądze mi bardzo wolno idą. No ja myślałam, że to będzie jakoś w miarę szło, a to tak, tak wolno się toczy. Tak się to toczy jak moje życie, tak powolutku, po, powolutku, pomalutku. Chociaż jak to jest tak w tysiącach, to to nie idzie najgorzej, ale mogłoby iść o wiele lepiej. No więc ja bym sobie to jeszcze dobudował. Hm, nie wiem, co zrobić. Nie mam pomysłu, co zrobić. To jest najgorsze. To ja się przejdę do Igora.
No, u mnie coś słabo.
To przy okazji ci pokażę, czy ja by, yy, i się ciebie spytam, czy mój chłopek schudnął, czy nie. Bo mi się wydaje, że on schudnął. Czekaj, już do ciebie biegnę. O, i od razu lepiej mi chodzi wszystko.
Ej, po odcinku ci coś powiem. Po odcinku.
Spoko. O, zobacz.
O ile sobie nie zapomnę.
Patrz, czy ja jestem chudszy, czy taki byłem?
Tak. No? Nie wiem.
Ty, czekaj, czy ja jestem wyższy od ciebie? Nie. Coś czekaj.
Ale chudy jest.
No i nie taki chudziutki jestem, taki jak w prawdziwym życiu.
Czekaj.
<laughs> Co?
Pokaż twoje ręce. No chudszy jesteś, to widać, bo przecież miałeś większe ręce ode mnie.
No. <laughs> A, jestem taki chudziutki jak w normalnym życiu. <laughs>
O Jezu, ej, a...
Co?
O Jezu, ja to chcę kupić. To.
I zaraz się zacznie robić mniej F P S-ów. Nie, <laughs> ja nie lubię wchodzić do siebie na działkę, tam jest źle. Ty, ale ja czuję ten spadek F P S-ów, to jest dziesięć F P S-ów mniej, ja to czuję.
O, ja nie mogę.
Co ci się... Igor, Igor umiera. Z-, zapalcie znicza w komentarzu. <laughs> Właśnie to dowodzi do tego, że Igor nie chce za długo żyć. Ty, ale ja się teraz zastanawiam, co będzie lepsze. Czy jeżeli twój tata będzie na live'ie, czy jeżeli twojego taty nie będzie na live'ie.
Nie wiem. I takie...
<laughs>
Tata Igora wbija do pokoju na live'ie.
Idą takie Illuminati.
Bo to będzie śmieszne, jak <laughs> tak ci wszedł tak.
I, i takie zdjęcie mojego taty i takie o, o. <laughs> Byłoby to dobre.
No. Och, ej, ty ja w ogóle wiedziałeś, że jest taka opcja na YouTubie jak super chat?
Wiem.
Tak? To dobrze. Ty, ja na tyś...
Ty, ej, ej.
Ja na, wiesz co ja zrobię na tysiąc subów?
Co?
Po pierwsze zrobię live'a, a po drugie włączę super chat. Może dostanę jakiegoś donate'a. <laughs>
Po co?
Nie wiem. I tak pewnie nigdy nie będę miał tysiąc subów, ale można pomarzyć, co nie?
No. W sumie. Czemu by nie?
Zawsze można pomarzyć. Ale w ogóle jak tak niektórzy youtuberzy tak mówią na odcinkach, to oni mówią, że najlepiej jest zaczynać nagrywać na YouTube'a tak w wieku gdzieś, nie wiem, dziesięciu, jedenastu, dwunastu lat. Że wtedy jest, wiesz, że, że już niektórzy, że masz kilka subów, a z wiekiem coraz łatwiej jest się wybić, więc na początku jest lepiej, że lepiej jest szybciej zacząć, bo wtedy jest łatwiej się wybić.
Co ja żem zrobił?
Co żeś zrobił?
Kuźwa, sprzedałem to, co nie powinienem.
To czemu żeś to sprzedał?
Nie wiem.
Yy, Igor nie wie, co robi. To źle czy dobrze?
Boże, no. No nie wiem.
Mam mówić? Czekaj, która jest godzina? Jest godzina już osiemnaście, czyli za chwilę kończymy odcinek, tak?
Może.
Niestety. Ale takie jest życie. Przepraszam, że się nie ruszałam przez dłuższy okres czasu, ale po prostu musiałam sobie ręce rozprostować, bo mnie już od myszki bolą. I w ogóle mnie boli jeden palec od poniedziałku. Normalnie mi się ta końcówka z palca wygina, nie wiem. To tak się nie powinno dziać. Mi się ten palec normalnie, nie wiem, jakby mi się miał zaraz złamać.
Serio?
No. Z, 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 to najgorsze jest to, że ten palec mnie tak strasznie boli. Że...
Tyn, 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 tyn.
O nie.
<laughs> Illuminati.
To ale najgorsze jest to, że mi się to nie wiem czemu nie zapisało. Ty wiesz co? Czekaj, bym sobie to zapisał. Music. Mogę sobie wyciszyć muzykę.
Gdzie to się właśnie, gdzie to się zapisuje?
Ym, wchodzisz tak jakby na te opcje, tak jakby wchodzisz.
Ale w Escape najpierw, czy w te opcje opcje?
No te takie opcje, opcje.
Save game, tak?
Tak.
No to dobra, zasejwowałem.
Ty, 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 ty. Ta muzyka jest epicka.
Tyn, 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 tyn.
I to ja w ogóle, ty słyszysz tą muzykę, czy ty sobie ją wyciszyłeś?
Nie, ja się chyba wyciszyłem.
To sobie ją włącz, bo ona jest epicka. Ty ja w ogóle zamiast se słuchać jakiejś muzyki normalnie, to ja będę wchodził na, na tą grę i se słuchał muzyki.
No w sumie.
Dobra, nie, no wyłącz, wyłącz!
No właśnie.
Wyłącz, bo to słychać!
No właśnie. A teraz?
Se pos- Teraz nie.
No to dobrze, to że dam na...
Ale mnie gardło boli.
A to słychać?
<clears throat> Tak. To też.
A to?
Też było słychać.
A teraz? Ej, ma...
Dobra, nic nie... Po, powiedzmy, że nic nie słychać.
Dobra, wyłączę.
Ojeju, dobra, no to co, no to się żegnamy?
No nie wiem, jak tam chcesz. No to dobra, to...
To ja się z wami żegnam i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć! Jeżeli się odcinek spodobał, nie zapomnijcie o łapce w górze, a nie o zostawieniu subskrypcji. A jeżeli się coś nie spodobało, to pamiętajcie, żeby napisać w komentarzu, co poprawić w swoich filmach. Więc ja się już z wami żegnam i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!